Cześć, <clears throat> Jarek z tej strony. Na dzisiejszym odcineczku otworzymy sobie pakiet cały Ekspres Losów. Teraz już za czterdzieści jeden złotych, bo dochodzi nam ekstra pieniądze. Dobrze, czyli zaczynamy. Pierwszego. Szybka piłka. Szukamy monet. Raz, dwa, dolar, jeden, sztabka, jedna, cztery, pustak, pusta. Słówka, dno, d, nie ma ny, hel, h, E, L jest. Bicz. Nie ma B. Lord. L, O, R, D jest. Furia. Nie ma F. Gmach. G. Nie ma M. Piasek. Nie ma P. Brukarz. Nie ma B. Edukacja. E, D, U, K, A, C, I, A. Jest. Ezechiel. Ezechiel. E, Z, E, C, H. Nie ma I. Ale mamy trzy słówka. Help, Lord i edukacja, czyli za trzy słówka piątka. Teraz krzyżóweczka. I. Mamy tu I, tu mamy I, tu mamy I, U, tu mamy U, tu mamy U, F. Nie ma F, C. Tu mamy jedno C, O, tu Mamy O, tu, O, tu, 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 tu i tu. T. Tu mamy T, tu, G. Tu mamy G. K. Tu mamy K, tu mamy K. Tu mamy K, tu mamy K. M. Tu mamy M. Y. Nie ma X. X nie ma. E. Tu mamy E, tu mamy E. R. Rok. Tu tworzy nam się wyrazik. Jeden. Tu mamy R, tu mamy R. B. Tu mamy B. N. Tu mamy N. Tu mamy N. Tu też. Tu. Z. Tu mamy Z. Tu mamy Z. V. Nie mamy P. Tu mamy P. To wszystko. Jeden wyraz tylko. D nie było. O nie było. O, tutaj O jeszcze. O. O było. A nie było. S nie było. W nie było. Dobra. Pustak. Czyli pustak. Następny. Szybka kasa. Kończynki nie ma. Gwiazdki nie ma. Kości są. Worek jest. Siódemka jest. Ale co z tego pusto.
Teraz pełna skarbonka. trzynaście. Nie ma. dziewięć. Nie ma. dwadzieścia cztery. O, jest dwadzieścia cztery. pięć złotych. dziewiętnaście. O, jest dziewiętnaście. Następne pięć. dziesięć złotych. Teraz gorąca kasa. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. dwadzieścia dwa. Nie ma. dwa. Nie ma. trzydzieści siedem. Nie ma. trzydzieści sześć. Nie ma. dwadzieścia osiem. Nie ma. dwadzieścia. Nie ma. jeden. Jest jedynka. trzydzieści pięć. Nie ma. dziewiętnaście. Jest dziewiętnaście. No to trzeba trzy liczby. Jeszcze raz sprawdzę. dwadzieścia dziewięć. Nie było. dwadzieścia dwa. Nie było. dwa. Nie było. trzydzieści siedem. Nie było. trzydzieści sześć. Nie było. dwadzieścia osiem. Nie było. dwadzieścia. Nie było. jeden. Nie ma. trzydzieści pięć. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. Pusto. Pusto. Teraz Vegasa. Mamy Vegasa. Będziemy sprawdzać tak o. Pierwsze puste, drugie puste, trzecie puste, czwarte puste, piąte puste, szóste puste, siódme puste, ósme puste, dziewiąte puste, dziesiąte puste, jedenaste puste, dwunaste puste, trzynaste puste, czternaste puste, piętnaste puste. No niestety pusty, pusty Vegas się okazał. I zostaje nam nowość, ekstra pieniądze. czterdzieści cztery. Szukamy. Nie ma. pięćdziesiąt trzy.
Nie ma trzydzieści jeden. Nie ma sześćdziesiąt cztery. Nie ma jeden. Nie ma sześćdziesiąt jeden. Nie ma szesnaście. Nie ma trzydzieści siedem. Nie ma pięć. Nie ma czterdzieści osiem. Nie ma pięćdziesiąt osiem jest. No niestety, Vegas i, i, i ekstra pieniądze raczej się nie spisały. Jeszcze raz sprawdzę, bo to nie dowierzam, bo to normalnie nie było żadnej liczby. czterdzieści cztery, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden, sześćdziesiąt cztery, jeden, sześćdziesiąt jeden, szesnaście, trzydzieści siedem, pięć i czterdzieści osiem. Pustych. Podsumowanie. Na pakiet Ekspres Losów za czterdzieści jeden złotych jest wygrana w stówkach pięć złotych i w pełnej swojej dycha, czyli piętnaście złotych się zwróciło. Jeśli Wam się spodobało, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie łapki w górę. Cześć.